Czytelniku, wyrusz w podróż do krainy, gdzie fantazja i magia wystarczają, by stworzyć rzeczywistość. Tym zdaniem wita nas pierwszy tom z serii o przygodach dziewczynki z Szóstego Księżyca, czyli Niny. Główna bohaterka ma 10 lat i mieszka u swych dwóch ciotek. Jest bardzo miłą i uprzejmą dziewczynką, dzięki czemu, gdy przeprowadziła się do dziadka, bardzo szybko zyskała przyjaciół. Od urodzenia Nina posiadała tajemnicze znamię w kształcie pięcioramiennej gwiazdy, które gdy tylko nadciągało coś złego, robiło się bardzo ciemne. Wraz z czwórką przyjaciół Fiore, Dodo, Roxy oraz Cescem przeżyła wiele niesamowitych przygód. Okazało się, że ma ona niesamowite umiejętności. Potrafi korzystać z zaginionych przedmiotów, tworzyć eliksiry i ma niezwykle groźnego wroga Karkona. Przodkowie Niny byli alchemikami. Jej dziadek potrafił nawet przewidywać przyszłość. Dlatego wiedział, że zginie z rąk potwora Karkona. Dziewczynka próbuje rozwiązać zagadkę tajemniczej śmierci dziadka i dowiedzieć się czegoś więcej o sobie i świecie wokół niej, który tak bardzo ją intryguje. Seria książek o dziewczynce z Szóstego Księżyca to podróż do świata magii, fantazji i niczym nieograniczonej wyobraźni. Czytając każdy kolejny tom, odkrywam z Niną coraz ciekawsze miejsca, poznaję coraz dziwniejsze istoty oraz nauczyłam się nawet nowego, wyjątkowego i znanego tylko alchemikom języka. Bardzo serdecznie polecam tę serię książek. Są to powieści fantasy, dlatego dużej ilości osób przypadną do gustu. Dziękuję za uwagę. Julia Rosołek, klasa 6C.